Pytanie numer dwadzieścia sześć z zakresu podatku V A T. Transport pasażerów w rozumieniu ustawy o podatku od towarów i usług, miejsca świadczenia i zasady opodatkowania. Miejscem świadczenia usług transportu pasażerów jest miejsce, czyli kraj, w którym odbywa się transport z uwzględnieniem pokonanych kilometrów, pokonanych odległości. I to inaczej niż w przypadku transportu towarów, bo nie tylko w przypadku B dwa C, ale także w przypadku B dwa B, czyli niezależnie od statusu usługobiorcy, czy transportowane jest podatnikiem, czy nie, służbowo, czy prywatnie podróżuje.
Dlaczego, dlaczego dobrze?
Dobrze. Wejdziemy tak jak ten ze skrzynką, służbowo. Przepraszam, przepraszam. Służbowo.
Jak to służbowo?
Na statek.
Zatem niezależnie od tego, czy to jest transakcja B dwa B czy B dwa C, miejscem świadczenia usług transportu pasażerów jest miejsce, gdzie odbywa się transport z uwzględnieniem pokonanych kilometrów. Więc jeżeli przewoźnik przejeżdża przez kilka krajów, to w każdym z tych krajów proporcjonalnie do przejechanych odległości opodatkowuje ten transport pasażerów. W Polsce co do zasady jest to stawka obniżona i wynosi osiem procent. Z zastrzeżeniem, że w przypadku usług transportu międzynarodowego pasażerów, zresztą tak samo jak i towarów, stawka wynosi zero procent podatku V A T. Przy czym transport ten, międzynarodowy przewóz osób, zdefiniowany jest następująco. Jest to transport osób drogą morską, lotniczą lub kolejową, czyli bezdrogowej. To zastrzeżenie dotyczy wyłącznie osób. Towary można dowolnym środkiem transportować, żeby mieć zerowy V A T międzynarodowy. Zatem transport pasażerów jest to transport drogą morską, lotniczą lub kolejową, gdy ma miejsce z innego kraju, niezależnie od tego, czy należącego do Unii Europejskiej, czy nie, do Polski albo z Polski do innego kraju, jak również tranzytem przez Polskę. Przy czym w rozporządzeniu ministra finansów z szesnastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku, którego jednolity tekst obwieszczono w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w paragrafie trzecim tego rozporządzenia wskazano, że w przypadku świadczenia środkami transportu morskiego lub lotniczego usług międzynarodowego transportu osób, miejscem świadczenia tych usług jest terytorium kraju Polska. Obowiązek podatkowy w przypadku transportu pasażerów powstaje na zasadach ogólnych, zatem z chwilą wykonania usługi transportu pasażerów.